Widzi się we mnie zagrożenie. A ja chcę czynić dobro. Człowiek odpowiedzialny za ochronę Diany handluje informacjami?
Tragedia, która wstrząsnęła Brytyjczykami.
Księżna Walii miała dziś wypadek samochodowy w Paryżu. Mimo trwającej 2 godziny akcji reanimacyjnej nie udało się przywrócić krążenia.
Jak jedna noc
Za śmiercią Diany coś się kryje.
może zdefiniować życie i śmierć.
Chcę wiedzieć, jak zginął.
Morderstwo księżnej Diany. Dziś o 22:40. Premierowo na Antena HD.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w 3 dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przed świętami same dobre wiadomości. Koszyk 15 produktów wielkanocnych był tańszy w Lidlu, a droższy w Biedronce.
Rzeczywiście, paragony potwierdzają przewagę Lidla.
Ceny były niższe w Lidlu.
Za koszyk 15 przykładowych produktów na Wielkanoc dostępnych w Lidlu i Biedronce. W Lidlu zapłaciliśmy aż o 13 zł mniej.
O tyle taniej? Aż mam wypieki.
Bo koszyk 15 przykładowych produktów na Wielkanoc w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk Lidla.
Jak dbam o to, aby moje długie włosy były mocne? Nowa Schauma Stronger for Longer Hair, szampon i odżywka. Formuła z hibiskusem i rozmarynem dla mniejszej łamliwości i pięknych, długich, mocnych włosów. Wypróbuj nową Schaumę Stronger for Longer Hair.
Zosia znów może się śmiać bez skrępowania. Basia, wysiłek nie jest już dla niej problemem. Ewa wróciła do aktywnego życia bez strachu. Dzięki Feminost pozbyły się problemów z utrzymaniem moczu. Feminost. Wsparcie układu moczowego i mięśni odpowiedzialnych za utrzymanie moczu.
Feminost. Utrzymaj kontrolę.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki.
Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem. Zatrzymaj ten proces i stosuj Vedixin Zmętnienie, specjalistyczne krople do oczu. Vedixin nawilżają oko i ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Vedixin. Profilaktyka zmętnień.
Po każdym posiłku ten sam problem. Biegunka albo zaparcia. Wzdęcia.
I ten ból w jelitach. Zespół jelita drażliwego potrafi skutecznie uprzykrzyć życie.
IBS dotyka ponad 10% dorosłych Polaków. Skutecznym rozwiązaniem może być Ibesan.
Ibesan jak plaster chroni uszkodzoną powierzchnię jelit, przynosząc ulgę w objawach związanych z zespołem jelita drażliwego. Wspomaga usuwanie gazów, łagodząc dolegliwości bólowe. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Coś się stało? Masz łzy w oczach.
Nie, to przez alergię swędzą mnie oczy. Wszędzie pełno pyłków, czekaj. Zamknę okno.
A próbowałaś kropli Wizik Alergia?
Krople Zielony Wizik Alergia to podwójna ochrona alergicznych oczu. Ektoina łagodzi podrażnienie i swędzenie, a kwas hialuronowy chroni i nawilża oczy.
To działa. Wizik Alergia. Oczy pod ochroną.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Nieświeży oddech może mieć wiele przyczyn. Między innymi może być wynikiem palenia, spożywania pokarmów o intensywnym zapachu lub nieprawidłowej flory jamy ustnej. Lakalut Flora zwalcza przyczynę nieświeżego oddechu, redukując większość bakterii odpowiedzialnych za brzydki zapach. Działa nawet do 12 godzin. Dodatkowo hamuje powstawanie kamienia nazębnego oraz zapobiega próchnicy. Zmień swoją pastę i płyn na Lakalut Flora i poczuj różnicę.
Lakalut.
Zosia znów może się śmiać bez skrępowania. Basia, wysiłek nie jest już dla niej problemem. Ewa wróciła do aktywnego życia bez strachu. Dzięki Feminost pozbyły się problemów z utrzymaniem moczu. Feminost. Wsparcie układu moczowego i mięśni odpowiedzialnych za utrzymanie moczu.
Feminost. Utrzymaj kontrolę.
Zaproś słynne wędliny Pikok na wielkanocny stół. Bo przecież nie ma wielkanocnego śniadania bez prawdziwej szynki, wędzonej na olchowym i bukowym drewnie. Ani bez białej kiełbasy z majerankiem i czosnkiem. Wędliny Pikok zapakowaliśmy tak, by zachować dla Ciebie ich wyjątkowy smak. A Ty spróbuj ich wszystkich od czwartku. Wszystkie kiełbasy i wędliny w kawałku Pikok od Krajana z kuponem Lidl Plus 30% taniej. Pikok. Smak prawdziwych wędlin.
W życiu pełnimy wiele ról, a każda z nich wymaga energii. Energii do pracy i po pracy. Energii do nauki i do działania. Energii, aby osiągać swoje cele. A rolą Enei od lat jest dostarczać ją Tobie każdego dnia.
Mnie? Mnie? Mnie?
Wszystkim! Jesteśmy dumni, że możemy Was zasilać coraz lepszą energią. Z gniazdka i z natury. Odpowiedzialną i odnawialną. Aby nigdy Wam jej nie zabrakło do wszystkiego, czego potrzebujecie. Enea, energia i wiele więcej.
Po każdym posiłku ten sam problem. Biegunka albo zaparcia. Wzdęcia i ten ból w jelitach. Zespół jelita drażliwego potrafi skutecznie uprzykrzyć życie.
IBS dotyka ponad 10% dorosłych Polaków.
Skutecznym rozwiązaniem może być Ibesan.
Ibesan jak plaster chroni uszkodzoną powierzchnię jelit, przynosząc ulgę w objawach związanych z zespołem jelita drażliwego. Wspomaga usuwanie gazów, łagodząc dolegliwości bólowe. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dokucza ci kręgosłup? Wraz z wiekiem twoje kości są mniej wytrzymałe. Spada mineralizacja i gęstość kości, co naraża je na kontuzję i osteoporozę. Dlatego chroń swoje kości i stosuj Molekin Osteo. Molekin Osteo zawiera wysoką dawkę niezbędnego dla kości wapnia, ale również witaminy D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Kiedy ból odbiera wolność, Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie 3 razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Więcej siły przeciw bólowi? Sięgnij po duże opakowanie Max Sprint.
Przepraszam cię, ale ta chrypka i kaszel to moja zmora. Nie mogę się pozbyć suchości w gardle.
Weź Septinum.
Septinum. Tabletki do ssania. Dzięki zawartości porostu islandzkiego i kwasu hialuronowego pomogą pozbyć się chrypki i suchego kaszlu, tworząc nawilżającą powłokę na ściankach gardła i krtani.
To działa.
Septinum. Gardło pod ochroną.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Zakładnik. Już jutro o 21:50 na Antena HD.
To autystka. Wykryła pani coś, co umknęło najwytrawniejszym śledczym w całym mieście. To niezwykły dar być wyjątkowym. Stój!
Astrid i Rafael. Kryminalne geniuszki. W każdą niedzielę od 20 na Antena HD.
Pani jest bardzo fajna. Cieszę się, że mama z panią pracuje.
Tak mi źle, tak mi źle, tak mi szaro, tak mi szaro.
Złote czasy telewizji.
Gęś była żywa, nie pieczona, tylko żywa, normalna, prawdziwa, żywa gęś.
Jak ktoś jest pechowcem, to jest.
W Sandomierzu już wszystkich wymordowali.
To było ustawione.
Nie było ustawione.
No nie robi się już takich historii.
Nie.
Złote czasy telewizji. Premierowy odcinek. Teleturnieje. Część druga. W Wielką Sobotę o 18:00 na Antena HD. Kolejny premierowy odcinek. Kultowe produkcje. Kultowe cytaty. Wyjątkowo w niedzielę wielkanocną o 19:00. Tylko na Antena HD.
Simple znaczy najtańsze. Na przykład jaja ściółkowe marki Simple w promocji drugie 60% taniej, 6,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Dostępne tylko w Carrefourze. Po prostu Simple.
W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie. Dbam o swoje włosy, paznokcie. Chcę zachować młody wygląd skóry. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowite 40+. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita 40+ to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Zaproś słynne wędliny Pikok na wielkanocny stół. Bo przecież nie ma wielkanocnego śniadania bez prawdziwej szynki, wędzonej na olchowym i bukowym drewnie. Ani bez białej kiełbasy z majerankiem i czosnkiem. Wędliny Pikok zapakowaliśmy tak, by zachować dla ciebie ich wyjątkowy smak. A ty spróbuj ich wszystkich od czwartku. Wszystkie kiełbasy i wędliny w kawałku Pikok od Krajana z kuponem Lidl Plus 30% taniej. Pikok. Smak prawdziwych wędlin.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład Ambilight TV Philips 55 cali, kinowy dźwięk Dolby Atmos. Teraz z kodem rabatowym o wartości 300 zł taniej. Ambilight TV Philips 65 cali, rewelacyjny efekt Ambilight, innowacyjny system Titan OS. Teraz z kodem rabatowym o wartości 800 zł taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Po każdym posiłku ten sam problem. Biegunka albo zaparcia, wzdęcia i ten ból w jelitach. Zespół jelita drażliwego potrafi skutecznie uprzykrzyć życie.
IBS dotyka ponad 10% dorosłych Polaków. Skutecznym rozwiązaniem może być Ibesan.
Ibesan jak plaster chroni uszkodzoną powierzchnię jelit, przynosząc ulgę w objawach związanych z zespołem jelita drażliwego. Wspomaga usuwanie gazów, łagodząc dolegliwości bólowe. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki. Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem. Zatrzymaj ten proces i stosuj Vedixin Zmętnienie, specjalistyczne krople do oczu. Vedixin nawilżają oko i ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Vedixin. Profilaktyka zmętnień.
Zosia znów może się śmiać bez skrępowania. Basia, wysiłek nie jest już dla niej problemem. Ewa wróciła do aktywnego życia bez strachu. Dzięki Feminost pozbyły się problemów z utrzymaniem moczu. Feminost. Wsparcie układu moczowego i mięśni odpowiedzialnych za utrzymanie moczu.
Feminost. Utrzymaj kontrolę.
Ważny dzień dla Twoich bliskich, ale przez ból wszystko wypada Ci z rąk? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach, dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, Twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Nieświeży oddech może mieć wiele przyczyn. Między innymi może być wynikiem palenia, spożywania pokarmów o intensywnym zapachu lub nieprawidłowej flory jamy ustnej. Lakalut Flora zwalcza przyczynę nieświeżego oddechu, redukując większość bakterii odpowiedzialnych za brzydki zapach. Działa nawet do 12 godzin. Dodatkowo hamuje powstawanie kamienia nazębnego oraz zapobiega próchnicy. Zmień swoją pastę i płyn na Lakalut Flora i poczuj różnicę.
Lakalut.
Dokucza ci kręgosłup? Wraz z wiekiem twoje kości są mniej wytrzymałe. Spada mineralizacja i gęstość kości, co naraża je na kontuzję i osteoporozę. Dlatego chroń swoje kości i stosuj Molekin Osteo. Molekin Osteo zawiera wysoką dawkę niezbędnego dla kości wapnia, ale również witaminy D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Molekin Osteo. Nie daj się złamać.
Tata zrobił mi opony!
A dla nas kupił? Super, bo na weekend wyjeżdżamy.
Marka, model, rok, kup.
Odkryj szybki i prosty sposób na bezpieczeństwo. Wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze w 24 godziny.
Wafelki Roshen i chrupali długo i szczęśliwie.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przed świętami same dobre wiadomości. Koszyk 15 produktów wielkanocnych był tańszy w Lidlu, a droższy w Biedronce.
Rzeczywiście, paragony potwierdzają przewagę Lidla.
Ceny były niższe w Lidlu.
Za koszyk 15 przykładowych produktów na Wielkanoc dostępnych w Lidlu i Biedronce, w Lidlu zapłaciliśmy aż o 13 zł mniej.
O tyle taniej? Aż mam wypieki.
Bo koszyk 15 przykładowych produktów na Wielkanoc w Lidlu był tańszy niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk Lidla.
Przygotuj się na najlepsze Candy w historii. Na zaskakująco cichą pracę. Na energooszczędne rozwiązania. Na wsparcie sztucznej inteligencji, która ułatwia życie. Na świeżość i pojemność. Przygotuj się na nowe Candy. Gotowe dla Ciebie. Candy.
Teraz w Media Expert energooszczędna pralka Candy AI Pro Wash z kodem rabatowym o wartości 600 zł taniej.
Bo w Media Expert taniej.
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny na Wielkanoc. W czwartek schab wieprzowy tylko 16,99, a w piątek produkty Kanka 2 plus 2 za 2 grosze. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Ibuprom Max Sprint uderza w ból ze swoją maksymalną szybkością.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.